Żeby to wszystko zaczęło działać. No dobra, ale co to jest to wszystko? Odwołajmy się do tego, co było wcześniej. Sytuacja naszego klienta jest zaangażowany w szereg procesów, w sprzedaż, produkcję. Jak angażuje się w jedno, to drugie nie domaga. Ostatecznie robimy proste korekty. Zaczynamy od, po pierwsze, mapowania procesu. Pokazałem Wam tutaj w naszych nagraniach, jak można zrobić to w dosyć prosty sposób, darmowym narzędziem, ale tak, żeby też wgląd miało to cała organizacja, żebyście mieli łatwość z zachowywaniem i przetwarzaniem tego procesu później w formie instrukcji. Drugi punkt to odwzorowanie tego procesu już w narzędziu. Pokazałem Wam narzędzie, jedno z narzędzi dostępnych na rynku, narzędzie w chmurze, LiveSpace. Pokazałem Wam, jak w łatwy sposób można gromadzić tam dane, jak projektować i zarządzać tam sprzedażą, jak ją później analizować, a na koniec dałem Wam link, który pozwala Wam na wydłużenie okresu próbnego z 14 do 30 dni. To teraz trzeci punkt, czyli jak ten cały mechanizm zasilić w nowe zapytania. No i odpowiedź jest bardzo prosta. Pracowaliśmy z tym klientem, no to oczywiście też zwiększenie proaktywności działu handlowego. Czyli dział handlowy zaczyna stosować różne narzędzia do tego, żeby nie tylko wyjeżdżać do klientów, ale w sposób taki sprzed komputera zdalny próbować najpierw tworzyć listy poprzez cold calling, czyli zimne telefony, nawiązywać relacje, poprzez cold mailing, czyli zimne maile i tak dalej. Co by to nie było, jest to po prostu zwiększenie aktywności działu handlowego. Natomiast nasz klient zwrócił też uwagę, że obserwuje, co robi konkurencja i jest zainteresowany tym, żeby te leady również pozyskiwać poprzez media społecznościowe. Myślał o LinkedInie, raczej niechętnie myślał o Facebooku, gdzieś tam sporadycznie korzystał z Instagrama i rozważał, czy przypadkiem nie jest to dobre medium społecznościowe. Tak jak w wielu przypadkach, kiedy pracujemy z naszymi klientami, pozostał na takim etapie, że no dobra, ale ile trzeba pieniędzy przeznaczyć na tą kampanię? Jak ją w ogóle zarządzać? Kogo wybrać do prowadzenia takiej kampanii? Dlaczego łączyć się na przykład na kilka miesięcy? Bo niektórzy z naszych klientów alarmują, że żeby coś osiągnąć, no to próbują wynająć agencję, ale tutaj musi to być połączone już z podpisaniem umowy, a wcale tego nie chcą. Więc szereg różnych obaw, jak się do tego zabrać, absolutnie brak przekonania do tego, że to zadziała, więc co się w takiej sytuacji dzieje? No nic. Po prostu nasz klient gdzieś odłożył na półkę ten pomysł. Natomiast kiedy teraz już zaczęliśmy sprzątać, układać i marketing, i sprzedaż, pomyślał, że dobry to jest moment do tego, żeby wrócić z takim zapytaniem, jak się do tego zabrać. I bardzo dobrze, To znaczy poszukiwał takiego rozwiązania, które działałoby jak stacja diagnostyczna przed zakupem używanego samochodu. Chcemy kupić świetną furę, 200 tysięcy złotych, nie znamy się, nie mamy pojęcia, czy to, co kryje w sobie, to jest dobry samochód, czy niedobry, czy to jest rzęch. Jedziemy na stację diagnostyczną, ktoś nam robi badanie, płacimy za to badanie, ale dostajemy wykaz. Ok, ten samochód będzie wymagał tyle i tyle jeszcze nakładów. Ten samochód to żyleta trzeba brać, ten samochód to złom, absolutnie nie kupować. I w tym samym trybie działają kampanie testowe PL, czyli testowanie pewnych działań marketingowych na grupach, które ten klient chce pozyskiwać. Pokażę Wam w paru szczegółach, jak to jest skonstruowane i dlaczego warto z tego korzystać. Po pierwsze, możemy sprawdzić, czy jesteśmy w stanie poprzez Facebooka czy przez inne medium społecznościowe dotrzeć do klientów, do których chcemy docierać. Jesteśmy w stanie też przekonać się, że na przykład na Facebooku, który nie do końca wydaje nam się naturalnym środowiskiem do pozyskiwania klientów B2B, jesteśmy w stanie pozyskać całkiem niezły ruch na naszą stronę czy do naszego lejka sprzedażowego. Dowiadujemy się, prowadząc te kampanie testowe, jakim contentem jesteśmy w stanie zaatakować i zwrócić uwagę tego klienta. Content to nic innego jak po prostu jaką grafikę, jakie zdjęcia, jakie być może filmy, jakie treści, co robi nam dobre wyniki i powoduje, że przenosi się to później na zainteresowanie i zapytanie, a co tak naprawdę może nam się podoba, ale zupełnie nie przynosi żadnej wartości klientowi i jest przez niego pomijane. My przekazujemy po takich kampaniach testowych również mnóstwo know-how. Stosujemy dużo wariacji grup docelowych, kontentu, czyli tych właśnie grafik i tekstów, różnych zdarzeń i później zbieramy to w jedną całość, żeby przekazać naszym klientom, nauczyć ich tego, jak to działa i dać szansę odpowiedzieć na pytanie, ok, to jest na tyle łatwe, że zrobimy to we własnych zasobach, wystarczy, że się trochę jeszcze przeszkolimy albo już z tą wiedzą jesteśmy w stanie to realizować, albo odpowiedzieć sobie na pytanie, że jest to dosyć zaawansowane, chyba nie mamy do tego zasobów albo czasu, ale już wiemy, co potrzebujemy kupić na rynku i jak to delegować. No i trzecia możliwa odpowiedź. Kurczę, to nie działa, nie przynosi takich efektów. Przy takich nakładach czasowych, rzeczowych jesteśmy w stanie podobne rezultaty lub dużo lepsze uzyskiwać przy klasycznych formach czy przy innych formach pozyskiwania klientów. Jasna, zero-jedynkowa odpowiedź. Ucinamy po jednym miesiącu już spekulacje na temat tego, czy to jest dobry pomysł, te media społecznościowe, czy też nie. Jak przekonać się, że te kampanie testowe, jak nasz klient przekonał się, czy ta kampania testowa jest na pewno dla niego? Oczywiście my pracowaliśmy z naszym klientem, więc nie musiał realizować z nami 15-minutowej darmowej konsultacji, natomiast jeśli się nie znamy jeszcze z klientami, to od tego zazwyczaj zaczynamy.
15-minutowa darmowa konsultacja, żeby zobaczyć, czy i jak jesteśmy w stanie w danym projekcie pomóc. Mamy bardzo fajną podpowiedź na naszym landingu, kampanietestowe.pl, kiedy tak naprawdę jesteś w stanie wyciągnąć najwięcej wartości z tego typu kampanii. To znaczy, kiedy jesteś na etapie budowania nowego biznesu lub nowej nogi biznesowej i chcesz zobaczyć, jak zareaguje na nią rynek i mieć gotowe zero-jedynkowe potwierdzenie, to zdecydowanie więcej niż badanie rynkowe, które tylko szacuje możliwość przyjęcia nowego produktu. Tu masz gotowość tego rynku na to, czy faktycznie rozwiązanie, które zaproponowałeś, no, warto kupić, czy też nie. Jeżeli masz firmę z marketingiem, ale tak naprawdę nie inwestowałeś w to energii, czasu, to po pierwsze sam jako zarządzający zrozumiesz, dlaczego warto. Po drugie, twój dział marketingu dostanie bardzo fajny know-how, zewnętrzne spojrzenie na to, uzupełnimy ten know-how i nauczymy też ten dział marketingu, jak z tymi grupami i z tymi kampaniami pracować dalej. No i oczywiście też pomysł, który miał zawojować świat, będziesz wiedział, czy on jest warty tych nakładów, które przemyślałeś do tego, żeby właśnie ten świat zawojować. 15 minut, które pozwalają odpowiedzieć na kluczowe pytania, jakie kampania testowa jest w stanie wygenerować te wyniki, jak pracujemy, ile czasu, ile Ty czasu będziesz potrzebował w przyszłości do tego, żeby nasycać swój lejek sprzedażowy kolejnymi zapytaniami i leadami. Nie jest tu dużo informacji, zachęcam, żeby się temu przyjrzeć. Nasi klienci doceniają przede wszystkim to, że mają bardzo jasną wykładnię zero-jedynkową tego, co zrobić, jak zrobić, czy warto, mają co do tego przekonanie. No i właściwie nic ich nie powstrzymuje później od podejmowania kolejnych decyzji. A Ty będziesz miał też kolejne narzędzie, jeżeli potwierdzi to kampania testowa, do tego, żeby zasilać swój lejek sprzedażowy, czyli umieścić w procesie kolejne medium, które pozyskuje dla Ciebie kontakty i być może zlecenia. No i teraz przykład, jak to w ogóle działa, bo kampanie testowe wcale nie mają dowodzić tylko tego, że media społecznościowe działają, wręcz przeciwnie, czasami mają dać sygnał, że absolutnie nie warto inwestować tam pieniędzy. No i przykład. Mieliśmy klienta, który zbudował startup, który miał zrewolucjonizować rynek pośrednictwa nieruchomości. Wydał na serwis plus działania marketingowe, które prowadził przez rok około 500 000 złotych. Nie przyniosło to żadnych efektów, to znaczy te sprzedaże były na mikroskopijnym poziomie. No i trafił do nas z zapytaniem, czy jest jeszcze sens inwestowania środków i reaktywowanie tego projektu, czy trzeba to zaorać i po prostu to jest trup, albo ewentualnie spróbować to sprzedać. Przeprowadziliśmy trzyetapową kampanię, no i to, co się okazało, to tak, byliśmy w stanie wygenerować zainteresowanie i ruch na stronie, byliśmy w stanie nawet wracać do tych klientów, którzy na tej stronie byli i prowokować ich do podjęcia jakichkolwiek innych działań, ale żeby wygenerować jakiekolwiek zdarzenie sprzedażowe, trzeba było bardzo dużo nakładów i środków, a sam serwis wymagał, i to był jeden z naszych głównych wniosków, kompletnej przebudowy. Kompletna przebudowa oznacza kolejne nakłady finansowe, których nasz zleceniodawca już nie chciał podejmować. Tym samym bardzo szybko, zero-jedynkowo po zakończonym raporcie postanowił, że albo postara się w pierwszej kolejności ten projekt po prostu sprzedać, albo go zaorać. I takie efekty, nie zawsze z happy endem, ale które potrafią zamykać pewne tematy, przynoszą właśnie kampanie testowe, które realizujemy dla naszych klientów, podobnie jak do tego klienta, którego omawialiśmy od początku naszego spotkania.